Vila Real de Santo Antonio, południe Portugalii, tuż przy granicy z Hiszpanią. Tu zaczyna się dziś rok dwa tysiące jedenasty dla piłkarskiej reprezentacji Polski. Dawid Plizga, koniec, koniec akcji biało-czerwonych. Plizga, Plizga będzie miał okazję na oddanie strzału, broni gol! Bramka dla naszej reprezentacji. Co to znaczy zdecydować się na strzał z dystansu? Dawid Plizga, Dawid Nowak, okazja na to, by wygrał pojedynek jeden na jeden z Damasko, ależ teraz dobre wyjście bramkarza reprezentacji Mołdawii.
Dla naszych piłkarzy.
Uwaga, Wojciech Szczęsny, no i teraz instynktownie broni Szczęsny.
Roberta Lewandowskiego.
Lewandowski uwolnił się spod opieki obrońców. Robert Lewandowski strzela gol! Gol, bramka dla polskiego zespołu w dziewiętnastej minucie. Świetna indywidualna akcja Roberta Lewandowskiego. Dysponuje przecież świetnym uderzeniem John Arne Riise, ale bardzo dobrze Wojciech Szczęsny.
Lewandowski, Robert Lewandowski, pole karne, Robert Lewandowski, ach, pięknie, ale równie udanie broni ten strzał bramkarz drużyny Litwy, Carter Marskaus. Demilevicius czeka w środku, Czesnauskis, Demilevicius z daleka i mamy bramkę. Mikoliunas w tej kontrze nie daje szans Sebastianowi Małkowskiemu.
Grę i
Nabrać większej płynności, dwa do zera. Tym razem strzelcem bramki Czesnauskis po kolejnym błędzie naszej obrony.
okazja.
Panka i ratuje nas w tej chwili trafienie Panka w słupek. Zespołem Grecji. Mitroglu bardzo dobrze interweniuje Grzegorz Sandomierski. Mówił Jacek Gmoch, że jest niebezpieczny, że pozostawiony bez opieki potrafi natychmiast podjąć decyzję. Popatrzmy. I bardzo dobra interwencja Sandomierskiego. Peszko przed polem karnym zgubił niestety piłkę, zablokowana z daleka Lewandowski, ach, niewiele brakowało, ładna akcja Polaków. Lewandowski jestem, do Błaszczykowskiego, pole karne Błaszczykowski, Peszko, Peszko, uderzył, aj niewiele, piękna akcja Polaków.
Do Roberta Lewandowskiego.
Będzie okazja, Lewandowski, czy to wykorzysta? Lewandowski, pole karne, ładny zwód Lewandowski, lewa noga, minął bramkarza, Lewandowski, aj troszkę za długo tutaj dryblował Robert Lewandowski.
Tylko mecze sparingowe. Trudno jakieś...
Lewandowski, Mierzejewski, troszkę za mocno. Mierzejewski, szansa, gol! A więc dwójkowa akcja i wreszcie bramka polskiej reprezentacji.
No świetnie, że strzelamy tą bramkę właściwie w najgorszym momencie, ale była...
To jest, Nigeryjczycy wykorzystywali w sposób podobny.
I w nią nie trafił, tak. Ale świetnie, że pierwszy błąd wykorzystaliśmy, bo Argentyńczycy naszego błędu nie wykorzystali. No i dlatego prowadzimy, ale tak jak mówiłem, my gramy o wiele więcej niż Argentyńczycy.
No, z mocnym postanowieniem Argentyńczycy wyrównania i proszę bardzo, mamy bramkę wyrównującą, strzeloną przez Rubena.
Tak. Tu Jodłowiec.
Błaszczykowski, nie ma spalonego, Brożek, dwa do jednego.
Kapitalnie, że bramkę strzela Brożek, bo on ma zimną krew w wykończeniu. On lepiej...
Aro, Aro i dobrze Wojciech Szczęsny. N'Zogbia, to będzie bramka samobójcza Jodłowca. Cała sytuacja jeszcze raz w powtórce. Nie wiem tylko, dlaczego Jodłowiec złożył się do oddania, do wybicia tej piłki, prawda? Bo Obraniak jest. Troszkę niepotrzebnie zwolnili Polacy tempo. Jeden na jeden Wawrzyniaka, dośrodkowanie zamyka tam Błaszczykowski, ale asekurują Francuzi. Wrócił N'Zogbia bez namysłu. Oddala grę od własnego pola karnego. Obraniak marzy wystrzelić bramkę. Ładnie Kuba Błaszczykowski jeszcze raz zamieszał. Adrian Mierzejewski, Lewandowski. Może teraz bronią się Francuzi. Piękna akcja Polaków.
Tak, ale grali tak krótko i tak silnie do nogi, że Robert Lewandowski no nie miał...
Mierzejewski wybija bez namysłu Abidal. Martin. Martin potrafi uderzyć z daleka. Evra czeka Oaro. Do niego zagranie Szczęsny kapitalnie. No. Był tam Mierzejewski. Lewandowski! Jak niewiele brakowało. Okazja Valbuena, ale mamy Szczęsnego Obraniak. Kuba Błaszczykowski zwolnił, włączył się Piszczek. Jak to rozegramy? Kuba Błaszczykowski, Lewandowski! A i niewiele brakowało! Znowu ładna akcja Polskiej uderzyć z daleka Matuszczyk!
Polskiej drużyny.
A i niewiele brakowało, nie ma nikogo na boisku, na dobitkę.
I dobrze, uwaga, będzie okazja, Szczęsny! Tylko on ratuje teraz biało-czerwonych. Prawa noga Błaszczykowski, dynamicznie Lewandowski, akcja dwójki z Dortmundu, Błaszczykowski, gol! Bramka numer sześćset w historii meczów Polski na własnych stadionach. trzydziesta szósta minuta, Kuba Błaszczykowski, kapitan naszej reprezentacji.
Stroną nasi piłkarze. Błaszczykowski, świetne zagranie do Mierzejewskiego, jest w środku Brożek, Mierzejewski, Brożek, gol! jeden zero dla polskiej reprezentacji. dwudziesta siódma minuta. Piękna akcja polskiego zespołu. Najpierw Błaszczykowski do Mierzejewskiego, później precyzyjne podanie Mierzejewskiego. No i Paweł Brożek ma, zdaje się, patent.
Dla Meksykanów.
Szansa naszych piłkarzy. Pokazał się Mierzejewski. Okazja na drugiego gola, ależ teraz marnuje doskonałą szansę. Uwaga, Barrera. Tytonia, ależ teraz udało się znakomicie obronić tę piłkę.
Tak, dobre włączenie się Lama, Lam pole karne, Lam, brawo Szczęsny! To była świetna interwencja po kapitalnym strzale Mierzejewski, Lewandowski za długo poczekał. Teraz do Peszki na wolne pole będzie okazja, Peszko! Ale Mierzejewskiego, idzie tam Peszko, no może teraz Sławek wreszcie się poprawi, okazja, Peszko!
On Lizek broni.
Boczna siatka, tylko boczna siatka po pięknej kontrze.
Fantastyczna kontra, wykonana tak jak trzeba. Trzy, szybkie podanie, wyprowadzenie zawodnika do strzału. No, świetna akcja.
Götze, no i teraz błąd Polaków, brawo Szczęsny po raz kolejny.
I błąd teraz.
Podolski, Podolski, Szczęsny, kapitalnie Szczęsny jeszcze raz, brawo!
No teraz.
Ale ta sytuacja...
Do trzech razy sztuka, Sławek teraz nie zmarnuj, nie zmarnuj! Za późno albo za wcześnie to powiedziałem. Firle, Kroos z daleka, brawo Szczęsny. Tymczasem szansa Polaków teraz! Jaka jest sytuacja sędziego?
Bramka!
Jednoznaczna, Dariusz Dudka uszczęśliwia, myślę, że nie tylko Zbyszka Bońka, ale nas wszystkich przede wszystkim.
Brawo, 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 brawo!
Lewandowski strzelcem bramki.
Lewandowski
Ósmy gol Lewandowskiego w klatce.
i strzela bramkę.
Ach, jednak. Jeden do jednego.
Schirle.
Schürrle, Wojciech Szczęsny. Gdyby nie on, byłaby bramka. Bez namysłu.
Jest! Jest!
Tak! Jest, proszę Państwa, blisko coś, na co czekamy tyle,
Jest, jest, jest!
Jak przyczajony poślizg.
tyle lat. Poślizgnął się błąd niebezpiecznie i jest bramka wyrównująca. Jeden, jedyny błąd Wawrzyniaka i proszę bardzo, Miller i mamy wyrównanie.
Coś niesamowitego.
Kakao.
Coś niesamowitego.
I przyspiesza Błaszczykowski, czwórka Koreańczyków. Błaszczykowski, poprzeczka, Lewandowski, gol! jeden do zera, biało-czerwonych!
W tej dziewiątej minucie spotkania.
Spotkania Koreańczycy niebezpiecznie. Jeszcze nie koniec akcji, jeszcze strzał i niestety jeden do jednego, Park Chu-young. No i teraz świetne zagranie, będzie sam na sam z Fabiańskim Koreańczyk, niestety dwa do jednego. Na boisku rezerwowi obrońcy reprezentacji Korei, teraz szansa biało-czerwonych i gol! Kuba Błaszczykowski, dwa do dwóch, brawo Kuba!
Uwaga, Błaszczykowski, pole karne, okazja dla Polaków, czy nie? Błaszczykowski, lewa noga, gol! Kuba Błaszczykowski, znów trzeba powiedzieć, znaczy kapitan.
Peszko zagrywa, Lewandowski, gol! Asysta doskonała Sławomira Peszki, błąd Płoskonnego i dla napastnika klasy Roberta Lewandowskiego to jest formalność.
Dystansu, prawda?
Tak, gdy Pazzini, gdy Pazzini wyszedł na dobrą sytuację, teraz Balotelli, ale poczekajmy.
Balotelli z daleka i bramka! jeden do zera. Myślę, że trochę źle ustawiony i zaskoczony Wojciech Szczęsny.
W zasadzie to taka druga, druga dobra jakaś, jakaś...
I sam na sam Szczęsny. Broni tym razem znakomicie. Balotelli, no i mamy dwa do zera. Worgo, Worgo przed pole karne, będzie okazja i brawo Łukasz Fabiański. Pora tę pasę przerwać. Mierzejewski, ależ znakomicie broni Bogdan. Koman z prawej na lewą stronę się przemieszał, to jest istotne. Polacy mają teraz szansę. Błaszczykowski, Rybus czeka, pokazuje, jestem. Jak rozwiąże to Kuba Błaszczykowski do Mierzejewskiego, lewa noga, Mierzejewski, bomba nieprawdopodobna, proszę, bramka! O, jest wreszcie to, na co czekaliśmy aż trzydzieści sześć minut. Elek. Trzeba to zablokować, trzeba, ale nie zablokowaliśmy.
Taki, że Giero.
Podwyższyć może, gdyby nie Fabiański na dwa do jednego. Błaszczykowski, Błaszczykowski odważnie w swoim stylu, Błaszczykowski, Błaszczykowski, wciąż Błaszczykowski, Lewandowski, gol!
Jest! Jest!
No to do trzech razy sztuka.
Do trzech razy sztuka, tak jak powiedziałeś, ale tutaj trzeba słowa uznania dla Kuby Błaszczykowskiego, który do końca.
No właśnie, to czy Robert Lewandowski?
Przetrwamy, pucharu brak. Z orłem na piersi wspieramy was. W końcu nadejdzie wygranej czas. Biało-czerwony wulkan wybucha, wam Polska wierzy.